Ten gadżet uważam za absolutnie niezbędny dla kobiety ciężarnej. Zaskoczę Cię, to zwykła piłka gimnastyczna za około 30 zł. Ale uwaga, podkreślam słowo korzystać, bo często słyszę, mam piłkę, ale leży nienapompowana lub w piwnicy lub u teściowej. To tak jakbyś miała samochód bez kół. Dlaczego piłka gimnastyczna to taki must have dla kobiety ciężarnej? Po pierwsze, odciąża Twój kręgosłup, pomaga przyjąć pozycję ergonomiczną, zmniejszając napięcie w odcinku lędźwiowym i krzyżowym. Po drugie, koryguje postawę, siedzenie na piłce angażuje mięśnie głębokie, które stabilizują miednicę i tułów. Po trzecie, łagodzi ból. Delikatne kołysanie i krążenia biodrami pomagają zmniejszyć ból pleców, spojenia łonowego, a czasem nawet krocza. To także doskonały element przygotowania do porodu. Uczy ruchów, które pomagają Ci podczas skurczów. Relaksuje, zmniejsza napięcie i stres, a to bezcenne w ciąży. Poprawia krążenie w rejonie miednicy, co jest kluczowe dla zdrowia Twojego i dziecka. I wreszcie może być świetnym elementem codziennych ćwiczeń. Za około 30 zł dostaniesz wielofunkcyjne narzędzie, które będzie Ci służyć całą ciążę, ale również po porodzie. Ale pamiętaj, piłka musi być odpowiednio napompowana i intensywnie używana. Przede wszystkim dopasowana do wzrostu. Napisz w komentarzach, czy masz piłkę gimnastyczną i czy z niej korzystasz. Bo właśnie,